W naszej podróży śladem zbrodni docieramy do odcinka specjalnego poświęconego budowlom, które przetrwały wieki i stały się żywymi świadkami historii uwięzienia i kary. Mówimy o więzieniach, które przeszły z królewskich fortec i twierdz obronnych w ponure symbole opresji, stając się domem dla najbardziej znanych, a czasem najbardziej zapomnianych więźniów epoki. Te mury, pomimo upływu czasu, wciąż szepczą historię intryg, zdrad i ostatecznej zimnej sprawiedliwości. Pierwszą i najbardziej symboliczną z tych instytucji jest Tower of London, twierdza londyńska. Chociaż twierdza londyńska nigdy nie była formalnie więzieniem publicznym w nowoczesnym tego słowa znaczeniu, jej rola w przetrzymywaniu, torturowaniu i egzekucji wysokich rangą więźniów politycznych, arystokratów i członków rodziny królewskiej uczyniła ją najważniejszym i najbardziej przerażającym miejscem uwięzienia w całej historii Anglii. Zbudowana pierwotnie w jedenastym wieku przez Wilhelma Zdobywcę jako symbol normańskiej potęgi i fortyfikacja, już od początków stała się narzędziem królewskiej kontroli. Biała Wieża, centralny i najbardziej rozpoznawalny element kompleksu, choć służyła jako skarbiec i arsenał, szybko zyskała reputację miejsca, z którego nie ma powrotu, miejsca, gdzie suweren decydował o życiu i śmierci swoich najgroźniejszych rywali. Uwięzienie w Tower of London było inne niż w miejskich lochach. Nie trafiali tu pospolici złodzieje i rabusie, lecz więźniowie o wielkim znaczeniu, ci, których upadek miał rezonans polityczny i religijny. Wśród tych, którzy zniknęli za grubymi murami, znaleźli się królowie i królowe, biskupi, wielcy arystokraci i poeci. Bycie więźniem Tower oznaczało często, że twoja sprawa była bezpośrednio związana z tronem i władzą. Wczesnym przykładem jest chociażby Ryszard drugi, który został tutaj uwięziony, a jego tajemnicza śmierć dała początek legendom. Jednak to okres Tudorów, a zwłaszcza panowanie Henryka ósmego i jego córek, utrwalił ponurą reputację twierdzy. Henryk ósmy, w swojej obsesji na punkcie męskiego następcy i dominacji nad Kościołem, wtrącił do Tower swoich bliskich współpracowników, którzy sprzeciwiali się jego reformie religijnej, w tym tak wybitne postacie jak Tomasz More, kanclerz, który odmówił uznania króla głową Kościoła Anglii. More, uwięziony w lalkowej wieży, czekał na swój proces i ścięcie na pobliskim wzgórzu wieżowym, a jego niewzruszona postawa i męczeńska śmierć uczyniły go symbolem ofiary królewskiej tyranii. Tożsamość religijna i polityczna stała się nową, niebezpieczną przyczyną uwięzienia. Jeszcze bardziej dramatyczne były losy królewskich małżonek. Słynna Anna Boleyn, druga żona Henryka ósmego, trafiła do twierdzy, oskarżona o zdradę i kazirodztwo. Zarzuty, które były w istocie pretekstem do jej eliminacji. Anna Boleyn została uwięziona w tych samych komnatach, w których witała ją hucznie Anglia przed swoim ślubem, co symbolizowało dramatyczny i totalny upadek.
Co ciekawe, Anna Boleyn nie została ścięta na pobliskim wzgórzu, lecz wewnątrz murów, na Tower Green, przez sprowadzonego z Francji kata mistrza miecza, co miało nadać egzekucji szybkość i pewien minimalny, królewski splendor. Podobnie skończyła Katarzyna Howard, piąta żona Henryka. To zacieranie granicy między więzieniem a miejscem egzekucji i pochówku w obrębie jednej fortecy stało się cechą definiującą Tower. Miejsce pochówku, kaplica święty Piotra ad Vincula, stała się nekropolią dla ściętych, co dodatkowo pogłębiało poczucie, że wejście do Tower było podróżą w jedną stronę. Innym słynnym więźniem była przyszła królowa Elżbieta Pierwsza, uwięziona przez swoją przyrodnią siostrę Marię Tudor pod zarzutem spiskowania. W celi w wieży Bell Tower Elżbieta spędziła czas pełen niepewności co do swojego losu. Fakt, że tak potężne osoby, nawet członkowie rodziny królewskiej, mogli być uwięzieni w tych murach, podkreślał absolutną, nieograniczoną władzę monarchy nad życiem i śmiercią każdego poddanego. Ponadto w Tower of London mieściło się nie tylko uwięzienie, ale także katownia królewska. Choć tortury w Anglii były stosowane rzadziej i były bardziej kontrolowane niż na kontynencie, w Tower legalnie stosowano narzędzia takie jak łoże skrzypcowe, rack i szarpańce, Scavenger's Daughter, straszne imadło uciskające ciało. Te metody były zarezerwowane wyłącznie dla wrogów stanu i szpiegów, a ich celem było wydobycie informacji o spiskach politycznych. Tortury te, choć mniej masowe niż w średniowiecznych katowniach, miały bezpośredni związek z utrzymaniem władzy absolutnej. Przetrwanie Tower of London jako symbolu uwięzienia jest zatem świadectwem ciągłości królewskiej potęgi i ewolucji samej idei więzienia. Od fortecy, przez tymczasowy areszt polityczny, po ponury, historyczny monument, który dziś paradoksalnie jest największą atrakcją turystyczną Londynu, ale wciąż przypomina o krwawym śladzie zbrodni w polityce. Po mrocznych, ale królewskich murach Tower of London przenosimy się na kontynent, do Paryża, gdzie stoi drugi, być może jeszcze bardziej obciążony symboliką gmach uwięzienia Bastylia, czyli formalnie Bastille Saint-Antoine. Podobnie jak Tower, Bastylia narodziła się jako forteca militarna, a nie więzienie. Zbudowana w czternastym wieku, w okresie wojny stuletniej, miała stanowić wschodnią bramę obronną Paryża i schronienie dla monarchy. Jej osiem potężnych wież i grube mury czyniły ją niemal nie do zdobycia, idealną do obrony przed wrogami zewnętrznymi. Jednakże wraz z upływem czasu i umacnianiem się władzy królewskiej we Francji, w siedemnastym wieku Bastylia zaczęła zmieniać swoją funkcję. Stopniowo pod rządami Ludwika trzynastego, a zwłaszcza w epoce absolutyzmu Ludwika czternastego, stała się więzieniem stanu, najbardziej ekskluzywnym i symbolicznym ośrodkiem detencji w królestwie, narzędziem do usuwania niewygodnych jednostek z życia publicznego, co miało stać się jej ostatecznym przeznaczeniem.
Więzienie w Bastylii było wyjątkowe, ponieważ było przeznaczone niemal wyłącznie dla więźniów o znaczeniu politycznym, religijnym lub moralnym. A w jej mury trafiali ludzie na mocy słynnych lettres de cachet, listów opatrzonych pieczęcią. Były to tajne rozkazy króla, które pozwalały na aresztowanie i uwięzienie dowolnej osoby na czas nieokreślony, bez formalnego procesu i wyroku. Ten instrument był esencją królewskiej samowoli i ucieleśniał brak poszanowania dla fundamentalnej zasady habeas corpus. Król mógł uwięzić człowieka na prośbę wpływowej rodziny, na przykład syna, który sprzeniewierzył majątek, czy córki, która naruszyła honor rodziny poprzez niewłaściwe małżeństwo. Choć lettres de cachet były czasem wykorzystywane w sprawach osobistych, ich głównym celem było eliminowanie przeciwników politycznych, dysydentów religijnych i cenzorów idei, którzy podważali autorytet monarchy lub kościoła. Uwięzienie w Bastylii było zatem wyrokiem bezprawnym, zawieszeniem życia społecznego, zsyłką w otchłań królewskiej niełaski, z której uwolnienie zależało wyłącznie od zmiany nastrojów na dworze. Paradoksalnie warunki w Bastylii nie były jednolite i wbrew późniejszej rewolucyjnej propagandzie często były lepsze niż w publicznych miejskich więzieniach. Bycie więźniem stanu w Bastylii oznaczało zazwyczaj, że płaciło za ciebie państwo, a status społeczny więźnia w dużej mierze determinował jego życie za murami. Bogaci więźniowie, tacy jak arystokraci, znani pisarze czy wygnani urzędnicy, często zajmowali duże, dobrze oświetlone cele w górnych wieżach, mogli sprowadzać własne meble, książki, wino, a nawet zatrudniać osobistych służących, co było luksusem nieznanym w żadnym innym więzieniu. Mogli jadać posiłki znacznie lepsze niż te serwowane strażnikom. Jednak warstwy niższe, w tym zwykli żołnierze, drobni oszuści czy pospolici przestępcy złapani przy okazji, trafiali do ciemnych, wilgotnych lochów w podziemiach, gdzie panowały typowo średniowieczne warunki – brud, wilgoć, szczury i beznadzieja. Ta dwoistość warunków doskonale odzwierciedlała francuskie społeczeństwo Ancien Régime, nawet za kratami panowała hierarchia i klasa. Bastylia stała się też domem dla najbardziej symbolicznych postaci historii uwięzienia. Najbardziej zagadkową z nich jest człowiek w żelaznej masce, więzień, którego tożsamość pozostała tajemnicą i stała się kanwą dla legend i literatury, a uwięziony był w wieży Bertaudière. Choć historycy sugerują, że był to prawdopodobnie wysokiej rangi urzędnik lub szlachcic skompromitowany politycznie, fakt, że nosił on maskę, prawdopodobnie aksamitną, a nie żelazną, aby ukryć swoją tożsamość, idealnie pasuje do idei Bastylii jako miejsca, gdzie król potrafił wymazać człowieka ze społeczeństwa. Innym, równie sławnym więźniem był filozof i pisarz Wolter, uwięziony dwukrotnie za swoje satyry i krytykę dworu. Wolter, mimo względnie dobrych warunków, mógł pisać w celi, przekuł swoje doświadczenie na literaturę, a samo jego uwięzienie przez monarchię, symbolizujące cenzurę idei i wolności słowa, stało się potężnym argumentem w rękach oświeceniowych krytyków absolutyzmu.
Jednak ostateczny i globalny status Bastylii jako ikony uwięzienia został przypieczętowany czternastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W tym dniu, w akcie symbolicznym i politycznym, tłumy Paryża przypuściły szturm na Bastylię, szukając prochu strzelniczego i symbolicznie atakując uosobienie królewskiej tyranii. Była to kulminacja gniewu przeciwko lettre de cachet i wiekom absolutnej władzy. Choć w momencie szturmu w więzieniu znajdowało się tylko siedmiu więźniów, czterech fałszerzy, dwóch szaleńców i jeden arystokrata oskarżony o czyny niemoralne, jej symboliczną wagę trudno przecenić. Zdobycie Bastylii oznaczało triumf woli ludu nad wolą króla i stało się symbolicznym początkiem rewolucji francuskiej. W akcie symbolicznym, po zdobyciu, twierdza została rozebrana kamień po kamieniu, a jej kamienie sprzedawano jako pamiątki, fragmenty obalonej tyranii. Upadek Bastylii zdefiniował przejście z epoki arbitralnego uwięzienia do epoki rządów prawa, a jej ruiny, choć dziś ledwie widoczne na Place de la Bastille, pozostają najpotężniejszym symbolem sprzeciwu wobec bezprawnego uwięzienia w historii świata, tworząc kontrast z trzecią z naszych budowli, która przetrwała na wieki, Mamertinum, będące świadkiem o wiele starszych, rzymskich zbrodni. Z mroków średniowiecza i oświeceniowej rewolucji penitencjarnej cofamy się o ponad dwa tysiąclecia do kolebki cywilizacji europejskiej starożytnego Rzymu. Tu, u podnóża Kapitolu, znajduje się najstarsza i najbardziej pierwotna z naszych historycznych instytucji uwięzienia, której historia sięga ósmego wieku przed naszą erą. Więzienie mamertyńskie, znane w starożytności jako Tullianum lub Carcer Mamertinus. Jest to miejsce, które najlepiej ilustruje pierwotną, prepenitencjarną rolę uwięzienia w świecie starożytnym. Mamertinum nie było miejscem pokuty, lecz przedsionkiem śmierci i publicznego upokorzenia, będąc jednocześnie najświętszym i najbardziej makabrycznym więzieniem wiecznego miasta. W przeciwieństwie do cel klasztornych czy nowożytnych więzień, Mamertinum było czysto utylitarnym narzędziem państwa służącym do eliminacji wrogów państwowych. Kompleks składał się z dwóch poziomów. Górny, karcer, był kamienną, mroczną celą, która służyła jako tymczasowy areszt. Było to miejsce, gdzie oczekiwali przestępcy przed ogłoszeniem wyroku lub przed wymierzeniem kary. Prawdziwy terror zaczynał się jednak poniżej. Drugi, niższy poziom, Tullianum, to mała, okrągła cela w kształcie dzwonu, dostępna jedynie przez mały otwór w podłodze karcer, przez który spuszczano lub wrzucano skazańców. Ta podziemna, wilgotna komora była dosłownym lochem, pozbawionym światła i sanitariatów, w którym więźniowie wegetowali w całkowitym mroku, zimnie i brudzie. Nazwa Tullianum mogła pochodzić od nazwy studni, Tullus, co sugeruje, że pierwotnie mogło to być podziemne źródło, które potem zaadaptowano na cele więzienne, lub od króla Serwiusza Tulliusza. Jednakże, z czasem, Mamertinum stało się synonimem miejsca straszliwego, ostatecznego uwięzienia.
Trafiali tu wrogowie Rzymu i zdrajcy, czyli osoby o największej wadze politycznej, których los miał stanowić przykład dla całego imperium. Najsłynniejszymi więźniami tego miejsca byli przywódcy pokonanych ludów. Jednym z nich był Wercyngetoryks, wódz galijskich plemion, który odważył się zjednoczyć Galów przeciwko Juliuszowi Cezarowi. Po jego ostatecznej klęsce pod Alezją Wercyngetoryks był latami przetrzymywany w Tullianum. Jego uwięzienie miało wymiar propagandowy, symbolizowało totalny i nieodwracalny triumf Rzymu nad barbarzyńcami. Jego los był typowy dla więźniów Mamertinum. Po kilku latach poniżenia został wyprowadzony z lochu, by wziąć udział w triumfalnym orszaku Cezara, a następnie natychmiast uduszony lub ścięty w podziemiach. Innym przykładem jest Jugurta, król Numidii, który ośmielił się wyzwać Rzymian. On również zmarł w Tullianum na skutek głodu i zimna. Jego śmierć nastąpiła po triumfie Mariusza. Mamertinum nie było więc miejscem, gdzie więziono w oczekiwaniu na proces. Było to miejsce, gdzie uwięzienie było już częścią kary i gdzie skazaniec czekał na rytualną śmierć w celu uświetnienia rzymskiego triumfu. Śmierć w Tullianum była często szybka, wykonywana przez uduszenie lub ścięcie, a jej celem było usunięcie wroga w sposób ostateczny i hańbiący. Dopiero potem, w późniejszym okresie historycznym, Mamertinum zyskało znaczenie w historii chrześcijańskiej. Według tradycji właśnie tu mieli być więzieni święci Piotr i Paweł przed swoimi męczeńskimi śmierciami. Ta tradycja, która umieściła dwóch najważniejszych apostołów w najbardziej przerażającym lochu Rzymu, przyczyniła się do przekształcenia Mamertinum w miejsce kultu. Otwory i studnie w Tullianum zaczęto traktować jako miejsca cudownych uzdrowień i miejsce chrztu. Ta dychotomia jest kluczowa. Mamertinum symbolizuje pierwotną, czysto retorsyjną sprawiedliwość Rzymu, uwięzienie jako narzędzie terroru i hańby. Jednocześnie jego przekształcenie w miejsce kultu pokazuje, jak symbolika uwięzienia została przejęta przez nową wiarę. Z lochu, gdzie umierali wrogowie państwa, Mamertinum stało się miejscem męczeństwa i świętości, co miało wpływ na to, jak chrześcijaństwo postrzegało cierpienie i uwięzienie w kolejnych wiekach. Przetrwanie Mamertinum przez ponad dwa tysiące lat jest świadectwem ewolucji kary. Od najstarszej, starożytnej formy, gdzie uwięzienie było oczekiwaniem na śmierć, przez średniowieczne więzienia polityczne, jak Tower i Bastylia, aż po oświeceniowe cele pokutne. Każdy z tych gmachów, Tower, Bastylia i Mamertinum, przetrwał, by opowiadać o innym etapie uwięzienia, od tyranii królewskiej do świętości cierpienia, zamykając w swoich murach esencję historii zbrodni i kary.